Siemano, siemano kochani. Jestem, jak widać, na placu zabaw. Tak sobie pomyślałem, że oprócz tego, co znajdę jakieś tam drobniaki, malutkie tam rzeczy, e, fajna sprawa jest taka, że po prostu czyszczę ten plac zabaw z gwoździ, podkładek, nakrętek, wkrętów i innych rzeczy, które chcący lub niechcący pozostawili panowie e, budowniczy, raczej bardziej chyba nie, niechcący, ale nieważne. I co? Najpierw patrzymy na otóż taki regulamin. Ja już go wcześniej przeczytałem. Nic tu nie ma na temat wykrywacza metali, więc do dzieła. No i szukamy. Zobaczymy, co nam tu przyniesie. trzydzieści jeden, trzydzieści dwa, dwadzieścia dziewięć. Wygląda jak monetka. I zobaczymy. Nie, nie chcę się niszczyć tej murawy. Szkoda mi po prostu. No powiem wam tak szczerze, szkoda mi, bo nie lubię niszczyć. O, zobaczymy tutaj teraz. Coś tutaj jest. A, to jest taki piach. Po prostu piasek jest wymieszany z czymś. Coś mi tu łapało, ale już nie ma. Dobra. Do kolejnego dołeczka fantu. <laughs> Tam po prostu miałem niewłączonego pinpointera. Dobra. Jest pierwszy kapsel. Co tutaj jest? A nie, jest grosik. A jak grosik, to pozdrowionka Paweł Grosik. Wpadajcie do niego na kanał. Bardzo sympatyczny człowiek. To jeszcze nie koniec. O, konenta. O. Co tu jest jeszcze? O, jest. Jest jeszcze. Kolejny grosik. Do tego pierwszego dołka. Oprócz szkła, które właśnie widzę na oko. Piękne. Czy tutaj coś w ogóle jest? O, i chyba to przerzuciłem się. O, jest. Jakaś... Co to jest w ogóle?
No nie mam pojęcia, co to jest. Sreberko? To jakieś farfosel? Nie wiem, co to jest. Od razu ląduję w śmietniku, żebym się nie poharatał, jakbym tam coś wkładał sobie. Sygnał dwadzieścia. Dobra. Podjęta. Jak ja lubię tak, takie te trząchanie z tym kopaniem. Dobra, kiepa już widzę. Gdzie jest tam ta monetka? Tu jest coś? O, chyba jest. No, jest dycha. Dobrze jest. Jest progres. Gdzieś tutaj coś jest. O, tylko to. Dobra. Jedziemy. Co to jest? Nie, tu nic nie ma. Nic nie ma? A nie, jest. <laughs> Groszowe miejsce. Monetka jest piąteczka. Piąteczka, a rocznik który? dwa tysiące, ale zajazd. dwudziesty trzeci? Niemożliwe. dwa tysiące trzynasty. Więc pozdrowionka. <laughs> Dziesięciolatki. A ja postanowiłem, że chyba tak w ten sposób będę po prostu przejeżdżał tym pinpointerem. Bo inaczej to się nie da. Co to było w ogóle? Co to w ogóle jest? A, jest. Wyrzuciłem nawet. No, wreszcie jest jakiś porządny pieniążek, pięćdziesiąt groszy. I kolejny grosik, i kolejny grosik, i kolejny grosik. No, groszkowe miejsce. Zobaczcie, jak tu ma być bezpiecznie. Szkło. Tutaj znowu szkło. A tu jest szkło. O ja pierdzielę. Ile tu jest szkła? Tutaj. Tu. Ja to pozbieram, to co widzę. Ale masakra. To jest plac zabaw, a nie... Nie wiadomo co. Ludzie, kochani. A czy wy, wy pijący byście chcieli, żeby wasze dziecko w takich warunkach macie? Kurde, ja sam zaraz się pokaleczę, jak to będę zbierał to. Czy wasze dziecko tak się bawiło w takich warunkach? Kurde. Masakra.
O. No szkło przy szkle po prostu. Pierdziele. A kosz tutaj. No i tak, pies mi towarzyszy, a tutaj wykopałem takie coś. Nie wiem, to chyba rurki. Tutaj chyba się nakopię złomu. Jeszcze jeden, a tu dwie, dwie, dwie dychy. No, może być. Zawleczka. Pewnie z Tigera. No. <laughs> Jest, ta, jest. Polmosik. Ta. Jest, polmosik. Piesek mi daje za wygraną, mimo że nie interesuje mnie w ogóle jego działka. A to to zobaczcie. Piaskownica, sam środek. Panowie z racy odjeżdżają. Starzy miejsce spowolnili koło mnie. Co on to robi? Pewnie z młodzi. I w ogóle. Wy byście się wzięli tam do roboty. A ja tutaj czyszczę to. I szykuję się dla was dla podsumowania tego malutkiego obiektu. Strasznie zaśmiecony. Powiem tak szczerze, ludzie, jak, jak którzy tutaj wiedzą, gdzie to i gdzie ja jestem, poproście włodarzy o wymianę po prostu piachu tutaj. Tu jest tyle szkła, że naprawdę to powinno być zamknięte. Ostre krawędzie, ostre krawędzie, szkła, puszki, kurde, tam w środku są nawet jeszcze te kapsle ze szkła, w piaskownicy. Tak, w tej piaskownicy tutaj. Masakra. Jeden wielki syf tutaj jest. A niby jest czysto, powiedzmy. No i ten obiekt daje nam takie dwa złomki. osiemdziesiąt pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziewięćdziesiąt groszy. Jakaś taka tego. Ło, teraz się zgubię. No i zmieniamy miejsce. Kolejne miejsce, bardzo malutki plac zabaw. No i zobaczymy. Żadnego miejsca, żadnego placu zabaw nie ominę. Dobra, wchodzimy. Sygnał pięć na trzy. Trzy typowo groszowy. Zobaczymy, czy to bije. Tutaj coś. Eee, tu jest jakieś... Ta, to jest metal pod spodem, więc pudło. dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa. Kopiemy.
O, było. No widziałem to na oczy muszę. O, macie. dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa, wita nas dwadzieścia groszy. No, wkręt. W sam raz miejsce na plac zabaw. Obiekt bardzo fajny, duży. I nie wiem, czy się, czy dzisiaj na tym skończę, bo zaczyna kropić, zaczyna padać. No, jak nie urok, to wiadomo co innego. Dobra, działamy. Tam jest fajna miejscówka, tu jest fajna miejscówka i tu jest fajna miejscówka. Jest to do roboty. Plac zabaw witam nas dziesięciogroszówką. Jak tam do dwójkę, a tu wychodzi taki tuś. Blisko do piłki siatkówki. No i mamy dychę już. dwadzieścia pięć, sygnał. No i jest pierwsza złotówka. No i to już mam, podwaja praktycznie moją dzisiaj, mój dzisiejszy zarobek. No i mamy kolejne dwadzieścia groszy. Teraz mamy pięćdziesiąt groszy. No, to mi się podoba. Tutaj nikt nie czyści, bo widać, że ta moneta jest wypiaskowana ładnie. Pracowała tutaj długo. dwa tysiące siedemnasty rocznik. Pozdrawiamy. No i dalej chodzę. Wzdłuż, wzdłuż, wzdłuż. Kolejna dyszka. Tutaj ktoś się chyba wywalił, bo tu mam już dwadzieścia groszy, pięćdziesiąt groszy i dziesięć groszy. Ktoś tu się wywalił. Sygnał pięć. No i oczywiście. A sygnał pięć co nam daje? Jak na razie nic. I ktoś musi dzwonić. Nie, babcia Moniki. Więc trzeba by było odebrać. Gdzieś tutaj coś jest? Nie no. Ale jaja. Ginący sygnał. Ale jaja, gdzie tu jesteś? Pinpointer działa? Nie no, zginęło. No i co wy na to? No i taki efekt. Drucik. No jakby się taki drucik wbił w nogę, to ja dziękuję. Bo jestem, jak widać, gdzie? trzydzieści cztery, trzydzieści pięć. Wszystko naraz w jednym miejscu. A to co? Kopiemy.
Jest pięć groszy, dobra. Coś tu jeszcze może będzie. Zobaczymy. Sygnał trzydzieści siedem. Wow, no. I jest dwójeczka. To mi się podoba. A rocznik? dziewięćdziesiąty piąty. O, szczerze w życiu, to ładnie rzecz poleżała. Pozdrawiam, rocznik dziewięćdziesiąty piąty. trzydzieści sześć, trzydzieści siedem. Zobaczymy. <laughs> No, pięć groszy. Dyszka, kolejna dyszka, to lubię. Dziwnie mi biła, ale jest. Kolejna dwójeczka, to mi się podoba. Stabilny sygnał dwadzieścia pięć. Burza po prostu wisi nade mną. O. A ja się nie daję. Dobra. Coś tu jest. No. Ładny sygnał. Jedynka. Groszy. Jejku, ale jak ja tak kopię te monetki, aż mi się przypomina, jak jeszcze miałem A T Golda od Dario i nad morzem. O, coś jeszcze? Yy, trafiłem na taki dołek. Jednak nie wiedziałem dobrze, jak trzymać ten wykrywacz, czy tak, czy tak. Trafiło mi tam się dwadzieścia trzy złote obok baru. Z jednego dołka. Czasami bywa i tak, że tak właśnie tak można. O. trzydzieści pięć, trzydzieści cztery. Kolejna dwójka, trzydzieści sześć. O, zobaczcie na żywo. Chyba ta kolejna dwójka albo piątka, tak. Tak samo biją, ale to dziwne trochę. No i powiem wam tak. Było część osób, które po prostu mówiły, że to jest niemożliwe, że ty sobie podłożyłeś. Ejku, ludzie. Zazdrość jest niesamowita. Gdybym ja sobie podkładał, to bym pluł w twarz porządnym detektorystom. A tak nie jest. To samo bym sobie podkładał złom. No tak. Jedź sto kilometrów ze złomem pachnącym. Chyba, nawet widzicie tego, zobaczcie. O, ze złomem pachnącym. Ech. No i sobie wrzucaj do wody. I potem sobie zakop, poczekaj, aż woda to zasypie. O.
Gdzieś tu jest. No i tak. Czekaj, aż to woda zasypie i udawaj, że znowu to wyławiasz. Nie. Nie tędy droga. Nagrałem. No i mam piątkę. No, to mi się podoba. No. Teraz nagrywam. Sygnał dwadzieścia dwa. Szukamy pimpkiem. Gdzie to było? Kopnąłem bokiem, pewnie to jest teraz. Widzicie. No i teraz pimpek tego nie widzi. No jest, było, czy nie ma? Zaraz się włączymy. Potem wbiłem i zobaczcie znowu. Zobaczymy. To był sygnał dwadzieścia dwa. Sygnał dwadzieścia dwa, czyli dwadzieścia groszy? No tak. Co by innego. Bo jest sygnał dwadzieścia, to jest dyszka. Sygnał piętnaście do dwudziestu jest dziesięć groszy. trzydzieści siedem to jest pięć groszy albo dwójka. A piątka to właśnie muszę jeszcze raz ją sprawdzić, bo po prostu kopnąłem tak na szybkości i tak mówię, a tam będzie nic. No. Sygnał czterdzieści dziewięć. Plastik. <laughs> Parę sygnałów w jednym miejscu. Jeszcze nic. Tu jeszcze nic. Ale zobaczymy. Ale głęboko siedzi. A tutaj piasek jest sypki, więc go zakopuję. Dobra, wykopałem to, to coś. Zobaczymy. Tak, jest pięć groszy, ale coś tu jeszcze jest, bo były różne sygnały. trzydzieści cztery, trzydzieści pięć, dwójka czy pięć groszy. Zobaczymy na żywo. <laughs> pięć groszy, ale zajechane. Wow. pięć, dziesięć, piętnaście. No tak. No. Niestety. I zobaczymy co dalej.
Na szczęście już nic. Dobra, kończymy na dzisiaj. Brudy, które są z tego obiektu. Monety, które są wspólnie. Tu mamy już, mamy już dychę jedenaście z haczykami. Fant dnia na pierwszym tym. Jest przypinka. Chyba to jest kolczyk. Nie wiem, czy to jest srebro, się na tym nie znam. Nie ma żadnej puncy, więc to pewnie jakiś falsyfikat. No i co? Legendzik, fajna sprawa. Tak jak mówiłem wcześniej, Legendzik pochodzi od Tutacza Ringo, Pulse Dave od Michała Majchewicza, Omnitron. Sito wygrałem u Dario, pozdro brachu i do kolejnego.